Cześć, witajcie. Nazywam się Michał Mokrysz, jestem trenerem transformacji, który zna mechanizmy uzależnień i pomagam żyć świadomie w oparciu o autorską metodę TheChange. Ty jesteś zmianą. Dziś pogadamy o czymś, co pewnie znasz aż za dobrze, o tak zwanej mgle mózgowej. Czym jest mgła mózgowa? W skrócie, nie jest to prognoza pogody. To stan, w którym twój mózg chodzi na wolnych obrotach. Jakby ktoś wrzucił watę do środka albo odpalił ci starego Windowsa w głowie. Dokładniej rzecz mówiąc, mgła mózgowa to taki moment, kiedy niby jesteś obecny, ale czujesz się jak obserwator. Czytasz artykuł, książkę, maila trzy razy, jakiś fragment i dalej nie wiesz, o co chodzi. Ktoś pyta cię o coś prostego, zwyczajowego, a ty masz wrażenie, że jesteś na egzaminie z fizyki kwantowej. Miałeś tak kiedyś? No właśnie. To nie jest choroba sama w sobie, tylko sygnał alarmowy. Twój system jest przeciążony. Zatrzymaj się, siądź na czterech literach, daj sobie luz. Ale skąd się bierze mgła mózgowa? Jest wiele czynników. Podstawowe, ogólnie znane to brak snu. Bo przecież Netflix, scrollowanie przez kilka godzin w środku nocy. A rano biznesowe spotkanie i pełen, pełen ogień. Kolejnym może być stres. Im większy, tym grubsza, gęstsza mgła mózgowa. Dieta. Taka dieta śmieciowa. Cukier, alkohol, fast food, jedzenie w pędzie. Twój mózg ma siłę chomika na bieżni. Hormony w każdym wieku na innym poziomie. Tarczyca, insulooporność, menopauza. Nie ma się co wstydzić. Kolejne to choroby i stany zapalne. Taki long COVID. Używki. O, jakże mi znane. Alkohol to przede wszystkim król mgły. Dlaczego warto się tym zająć? Bo mgła mózgowa to nie jest taki dzień. Jeśli ją olejesz, ona zacznie rosnąć. Może zmienić się, może zmienić się w wypalenie, depresję albo przewlekłe, chroniczne zmęczenie. Twój mózg mówi: stary, znowu się wyłącza. Co może pomóc? Sen siedem osiem godzin, a nie cztery kawa czy Red Bulle. Ruch, dotlenienie mózgu resetuje system. I nie chodzi o trzy godziny na siłowni. Dieta, mniej cukru, więcej omega trzy, o i tak, i dobre witaminy. Oddech, medytacja to taki restart dla Twojego układu nerwowego. Porządek w zadaniach i w Twoim najbliższym otoczeniu, na Twoim biurku, w Twoim pokoju, w Twoim mieszkaniu. Uwaga! To, na co zwracam szczególną uwagę, to zero, zero używek. Inaczej zawsze będziesz chodził we mgle. Refleksja na koniec. Może dziś czujesz się jak pilot, który leci w samolocie, ale w totalnej mgle. Nic nie widzi, nic nie czuje. Niby sterujesz, ale nie wiesz, gdzie jesteś. Pytanie brzmi, czy chcesz dalej tak ryzykować, czy włączysz wreszcie autopilota w postaci zdrowych nawyków? Jeśli ta mgła to twój codzienny klimat, to pogadajmy. Ja pomagam ludziom sukcesu, którzy z zewnątrz mają wszystko, wszyscy im zazdroszczą, ale w środku toną właśnie w takiej mgle. Zostaw komentarz, kiedy ostatnio miałeś mgłę mózgową i jak się objawiała. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Cię serdecznie. Cześć.